Radni Prawa i Sprawiedliwości zarzucają ratuszowi promowanie alkoholu i naruszanie przepisów, które zabraniają reklamowania alkoholu. Sprawa bezpośrednio dotyczy zajmowania się przez Urząd Miasta wydawaniem portalu, który udaje niezależne media. Sprawą ma się zająć prokuratura.
Zgłosił się do mnie obywatel, który wskazał, iż na stronie Bydgoszcz Informuje są zdjęcia, które przedstawiają alkohol, alkohol wysokoprocentowy. No, na początku wydawało mi się to dość no, nawet niemożliwe, ale oczywiście potem zacząłem weryfikować te fakty. Wystąpiłem do Krajowego Centrum Przeciwdziałania Uzależnieniom, gdyż nie jestem ekspertem w zakresie promocji, w zakresie reklamy alkoholu. No i proszę Państwa, ta odpowiedź, która trafiła, trafiła do mnie, jest, można rzec, jednoznaczna.
Wskazuje radny Jarosław Wenderlich. Krajowe Centrum Przeciwdziałania Uzależnieniom, które przyjrzało się publikacjom, oceniło, że w przypadku działalności medialnej bydgoskiego ratusza pojawiły się treści, które mogą być uznane za promowanie alkoholizmu.
Stawiamy na mocne whisky i rumy. Mamy obecnie sześćdziesiąt rodzajów rumu i sześćdziesiąt rodzajów whisky.
Można przeczytać na stronach ratuszowego periodyku o jednym z lokali oferujących alkohol. Zdjęcia promujące mocne alkohole pojawiły się też na oficjalnym profilu miasta Bydgoszczy na Facebooku.
Została poinformowana pro, o sprawie prokuratura okręgowa w Bydgoszczy.
Zdaniem radnego Wojciecha Bartoszka w ten sposób ratusz promuje niepożądane zachowania.
Postawy promujące alkohol, promujące czy też przeciwne wychowaniu w trzeźwości. Jeżeli Państwo ten artykuł przejrzeli, on wyraźnie też reklamuje, reklamuje określony lokal, wskazuje też na pewną formę zachowań. Mamy tam dwa zdjęcia, które wyraźnie pokazują, ukazują napoje alkoholowe, co jest sprzeczne z jakimikolwiek przepisami związanymi z promowaniem czy też reklamą alkoholu.
Radni na konferencji prasowej zapowiedzieli, że wniosą, aby Komisja Rewizyjna Rady Miasta poprosiła Radę Miasta o zlecenie jej kontroli funkcjonowania mediów ratuszowych.
Właściwie to już kilkukrotnie było proponowane, by komisja rewizyjna dokonała kontroli wydatków związanych z mediami komunalnymi. To oczywiście można byłoby rozszerzyć o no, całość w ogóle, jak miasto wydaje lokalną prasę i jak wygląda proces, nie, Decyzyjny proces, no bo przecież pracownicy mediów komunalnych są urzędnikami. Jak wygląda proces w ogóle no, w, w, tych, w tych redakcjach? Niestety radni większości rządzącej miastem zagłosowali przeciw. Dzisiaj jest posiedzenie komisji rewizyjnej, także możemy nawet taką propozycję przedłożyć.
Posiedzenie komisji odbyło się tego samego dnia. Niechętni zajmowaniu się tą sprawą, zanim do sprawy odniesie się prezydent Rafał Bruski, byli jednak radni Koalicji Obywatelskiej, którzy przy głosie wstrzymującym Lewicy odrzucili wniosek radnych PiSu.
piątego stycznia. No ja wam teraz wydruk.
Pan, pan czyta pismo, w którym jest odniesienie do jakiegoś artykułu na Bydgoszcz
Do czegoś.
No to ja wam...
Informuje, dlatego chciałbym jakby treść czy wizualną jakby grafikę tego, no bo nie wiem, jak to wygląda.
No dobrze, no to... No to proszę bardzo, no to poka pokażę.
Nie mówię, że tego nie było, ale chcę wiedzieć, do czego to jest odniesienie.
Pokażę. Proszę, o tutaj, proszę, proszę, proszę.
To jest artykuł.
Proszę zobaczyć tutaj. No, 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 to są zdjęcia alkoholowe.
Aha, czyli to jest reklama lokalu.
No tak, ale tutaj chodzi o niektóre zdjęcia. O, na przykład sobie wejdziemy.
Co? Tu.
Na przykład tak, to nie, tak to jest lokal, to nic złego, ale tutaj już mamy konkretne marki i tak dalej.
Więc no nie wiem, no.
Jakby umieszczeniem tej, tej, jak tu się mówi, że to jest reklama alkoholu, to znaczy nie, nie widzę powiązań, bo rozumiem, że pan chce na, sprawdzić, na co wydatkuje się pieniądze i dlaczego pięćset tysięcy rocznie idzie na, na publikację, która się panu nie podoba.
Nie no i, i całościową działalność, no bo to, to jest...
A natomiast ja tu widzę podstawę do tego, żeby skontrolować, kto i na jakiej podstawie jakby zezwolił na opublikowanie takich treści, które istnieje podejrzenie, że mogą być reklamą alkoholu.
No to ta, ta, taką interpelację z panem radnym Wojciechem Bartoszkiem zrobiliśmy.
No to może, bo jeśli pan zgłosił to do organów ścigania, to może poczekajmy na, na rozstrzygnięcie, bo jeżeli organ
Może poczekajmy.
Wystąpili do Rady Miasta o zlecenie kontroli bydgoskich mediów komunalnych ze szczególnym uwzględnieniem wydatków. Kto jest za? Dwa głosy za. Kto jest przeciw? Cztery głosy przeciw. Kto się wstrzymał? Jedna osoba się wstrzymała.
Osobną kwestią wydaje się ustalenie, na jakich zasadach ratusz wybiera lokale, które są reklamowane na nośnikach miejskich. W ten sposób zaburzana może być uczciwość konkurencji w lokalnej gastronomii, gdzie jedni są przez urzędników promowani, a inni na to nie mogą liczyć.